Cześć, tutaj toomajRC. Jestem z update'em Army Outcast osiem S. Dzisiaj na nowej miejscówce, na której mm, nawet ja nie jeździłem. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Update, ponieważ przy ostatniej jeździe opowiadałem Wam o moich jakichś drobnych takich, hmm, może nie tyle problemach, co przekomarzaniu się tego sprzętu ze mną. Yy, no i, i opowiadałem, że czekam na taką jazdę, gdzie wszystko odbędzie się bez problemów. Jak tak teraz patrzę, to tak w ogóle to tylne skrzydło jest krzywo, prawda? Coś tu jest, coś tu jest nie tak. Coś tu nastąpiło jakieś... Nawet do tego nie... Hmm. Hmm. No nie wiem, coś na tyle oberwało, że się lekko wykrzywiło, trzeba będzie to zobaczyć. Natomiast tak, po ostatniej jeździe yy, yy, zauważyliśmy z kolegami, że prawe tylne koło yy, jeździe, no skokach, tak, lotach tam, które, które widzieliście, koziołkowaniu i tak dalej, prawe tylne koło, ono straciło trochę geometrii i yy, było skierowane górą do, do środka, tak jakby kąt nachylenia się zwiększył. Yy, okazało się, no bo wszystko było całe, jakby wahacz cały, a mość cały, yy, nie mogliśmy z-, tak łatwo namierzyć, co się, co się wydarzyło. Okazało się yy, po takiej bliższej inspekcji, usunięciu resztek trawy, że tutaj widzicie, że ten drążek po prostu tu normalnie gwint wystawał, on się wbił do środka wewnątrz tego plastiku, w związku z tym koło się bardziej pochyliło. Na razie część jest w drodze, ale żeby po pierwsze przyspieszyć, po drugie uratować trochę to, co, to, co można uratować, to po prostu drugi, lewa strona została wkręcona tak samo i nieco przestawione na pozostałych możliwościach zmiany geometrii, tak żeby, żeby po prostu koła były ustawione tak samo. I teraz jak sprzęt siądzie, to jest w miarę, to jest nawet w miarę, w miarę ok, delikatnie może ono jest ustawione w, nie tak jak, nie tak jak być powinno, bez, bez pochylenia, ale do takiego baszu jak się uprawia tym sprzętem, to większego znaczenia nie ma. Druga sprawa to nie pokazywałem Wam, pominąłem jakoś ten aspekt tego A B C, czyli Active Vehicle Control, coś takiego jak T S M w Traxxasie, może bardziej, bardziej znane. Tutaj, czyli wspomaganie, de facto wspomaganie kierowcy, jeżeli są, jest taka potrzeba, są takie warunki, że albo ktoś po prostu lubi z tego korzystać w utrzymaniu, w utrzymaniu kierunku jazdy na wprost.
W tej chwili mam skręcone i ja generalnie jeżdżę na skręconym maksymalnie, czyli możliwie wyłączonym A V C we, generalnie we wszystkich sprzętach. Ono nie jest zupełnie dezaktywowane w tej chwili z regla, tylko po prostu na aparaturze jest pokrętło, którym regulujemy sobie potencjometrem siłę tego wspomagania. W tej chwili jest na, na minimum, czy tudzież zero. I zobaczcie, no jedną ręką będę musiał to zrobić. Uniosę model i zobaczymy, na ile... O, tutaj koła nie, jakby nie obserwujemy. Teraz ja ruszyłem kołem na aparaturze. Nie obserwuję tutaj absolutnie żadnej reakcji przy skręcaniu modelem w powietrzu. O, może delikatnie nie. No ja nie widzę żadnej reakcji, czy tak jakby był zupełnie wyłączony, nie, nieaktywny A V C. Teraz podkręcę go maksymalnie i zobaczymy, czy faktycznie... Ha. No teraz reakcji jeszcze nie ma, a była. Zobaczymy, może trzeba troszeczkę e, pojechać, ruszyć. Widzicie, to nie jest inscenizowane. No i co? Skręcam. O, proszę bardzo, czyli teraz model sam, sam reaguje, sam koryguje, czyli że jak gdzieś tam na wybojach wpadnie e, e, w jakiś tam, no nie tyle, albo poślizg, albo chce, będzie chciał skręcać, zarzuci tyłem, to tutaj samo e, sprzęt będzie sam korygował tor jazdy. Ja akurat tych korekt nie za bardzo lubię, więc skręcam na minimum. Ale widzicie, czyli trzeba było, bo ja teraz to robiłem zupełnie po wyjęciu, po wyjęciu z, e, e, no, z bagażnika, po prostu po, po podłączeniu, podłączeniu mm, pakietów. Trzeba widocznie, że tak powiem, pyknąć gazem, żeby, żeby uaktywnić A V C. Nie będę jeździł po asfalcie. Tutaj tylko wykorzystam, że akurat jest taki kawałek placu. Mam zamiar przejechać się, przejechać się po takiej piaszczystej miejscówce, ale z uwagi na to, że jeszcze nie, tak naprawdę chyba nie jeździłem, albo tylko chwilę w takim, w takim, po takiej nawierzchni, to, to Wam pokażę, jak to, jak to się zachowuje na takiej, właśnie ten, ten model, jak się zachowuje na, na asfalcie. A zachowuje się bardzo, bardzo stabilnie. Oczywiście bez problemu, bez problemu, no jest, przyczepność jest ogromna, więc bez problemu idzie na koło, ale nie jest to aż takie wyrywanie, żeby było niekontrolowane. Trzeba się, powiem tak, trzeba się postarać, żeby, o, żeby go, żeby go chcieć postawić. Tam no, trzeba mu tego, tego puncha, trzeba mu tego puncha tam za, zapodać trochę.
Bez problemu można utrzymać go na wheelie. Sprzęt jeździ, sprzęt jeździ bardzo stabilnie, nie ma tendencji do traction rolla, jak już o tym zresztą wspominałem. On się zachowuje w taki, w taki sposób bardziej tragusowy. Jeżeli chodzi o ustawienia, to w tej chwili, yy, troszkę tylko może wytrymuję ster. W tej chwili od ostatniej jazdy zmieniony został tylko, że tak powiem, o jeden, o jeden level został podniesiony timing na silniku, czyli tak, żeby mu dać troszeczkę więcej mocy. Zatem ustawienia, które, które mam, jeszcze trochę, jeszcze trochę ten ster chcę ustawić, bo coś mi tutaj... Ok. Zatem w tej chwili hamulce na siedemdziesiąt pięć procent, punch na piątkę, na maksa, serwo na wyższe, na wyższe napięcie, na podkręcone wyjście, znaczy serwo, w sensie podawany prąd z, z regla. I poza tym, poza tym to chyba, to chyba tyle. W środku oczywiście osiem S. Jeszcze nie jeździłem na szóstce, może sprawdzę, bo akurat nie mam za dużo pakietów ósemek, więc no jakby, jakbym chciał na razie zrobić drugą jazdę, to musiałbym tak naprawdę załadować sześć S. Nie wiem, jak to jedzie, ale przypuszczam, że nie za dobrze na, na sześć S. Jak będę miał, mówię, takie okoliczności do sprawdzenia, to sprawdzę. Tutaj trochę taka miejscówka, że tak powiem, lekko budowlana, prace rozbiórkowe. Tu nieopodal był taki, ja wyczaiłem kiedyś taki, taki mini tor, mini tor taki crossowy, ale niestety on już jest zarośnięty i on jest tam w tamtym miejscu i myślałem, liczyłem na to, że uda się na nim coś pojeździć, ale niestety, niestety nie, także pozostaje mi taka miejscowa, ale tutaj obok fajne takie, że tak powiem, całkiem, całkiem klimatyczna miejscowa jak na, jak na Outcasta. No i trochę tutaj, trochę tutaj takiego, takiego piachu, nie jest mokro. Nie obszedłem tej miejscówki, mam złe doświadczenia z, z nieobchodzeniem miejscówek, ale w miarę, w miarę tutaj widać, co jest. Aha, udało się wyratować. Gdybym miał mniej puncha ustawionego, to już bym tego nie wyciągnął. No i co? Bez żadnych dzisiaj hopek, ramp. Za to w takim troszkę terenie, który zapewnia naturalne wyboje.
No i co, parę minut sobie tutaj polatam i dajcie znać, co sądzicie, dajcie znać, co sądzicie o tym sprzęcie w komentarzach. Yy, wiadomo, że jest to yy, naturalny konkurent znanego i myślę, że można powiedzieć cenionego X-Maxa. No i co wy uważacie o tym sprzęcie? Dajcie znać, co byście chcieli się, nie wiem, dowiedzieć o nim może ode mnie, co byście chcieli, żebym, żebym zaprezentował. Postaram się to w miarę możliwości spełnić. Troszkę możemy wykosić tutaj tą część. Ten sprzęcik się bardzo dobrze nadaje do, do karczowania. Tu pewnie można by już jakiegoś backflipa spróbować. Tak, to jest generalnie dobry sprzęt do, do karczowania miejscówek. <laughs> Powiem Wam tak, aha, będę sprawdzał temperaturę po tym podniesieniu tego timingu. Warto by sprawdzić temperaturę, czy, czy, czy się dobrze trzyma. Tam jest chłodzenie seryjne założone na, na silniku oczywiście, ale no sprawdźmy, jak to wygląda.